Moja Ziemia obiecana to wykład połączony z warsztatami edukacyjnymi, które odbyły się w Miejskiej Książnicy w ramach projektu Październik z Reymontem. Spotkanie dla uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Janusza Korczaka poprowadził dr Jarosław Petrowicz, prozaik, krytyk literacki, literaturoznawca i regionalista.
Wykład dotyczył dwóch podstawowych spraw. Jedna to był życiorys bardzo ciekawy Władysława Stanisława Reymonta, a druga sprawa to Ziemia obiecana, znakomita powieść naszego noblisty. Okazuje się, że Reymont miał bardzo burzliwy życiorys. Wiele ciekawych rzeczy działo się w jego życiu. Na przykład był dosyć kochliwym człowiekiem, czyli popadał w romanse. Te romanse dużo go kosztowały. Cierpiał biedę. Jest to taki człowiek, który sam siebie stworzył, można powiedzieć, taki kowal swojego losu, że zaczynając od naprawdę skromnego życia i od dużej biedy, no, doszedł do najwyższych szczebli literatury światowej, można powiedzieć.
Przedstawiona przez prelegenta biografia noblisty pozwoliła młodzieży poznać barwne koleje losu Reymonta, m.in. uprawiane przez niego zawody, zamiłowanie do literatury oraz nieszczęśliwe związki.
W tym życiorysie zwraca uwagę przede wszystkim to, że on nie ulegał różnego rodzaju naciskom, tylko jakby swoim instynktem wiedział, czego chce w życiu, co chce osiągnąć. Oczywiście chciał pisać i to pisanie zaczął już dosyć wcześnie, najpierw od wierszy, później musiał się zatrudniać w różnych pracach, ale tego pisania nigdy nie porzucał. I kiedy już napisał Pielgrzymkę do Ziemi Świętej, taki reportaż opublikowany w prasie, to droga do literatury bardziej mu się otworzyła.
Następnie została przybliżona treść powieści ze szczególnym uwzględnieniem motywu przyjaźni. Po wykładzie uczestnicy przystąpili do części warsztatowej, podczas której stworzyli własną wizję Ziemi obiecanej. Na zakończenie spotkania odbył się quiz ze znajomości biografii Reymonta.
Czy test był trudny?
Nie był trudny, jeśli uważało się na zajęciach, a zajęcia były naprawdę super.
Pan Petrowicz opowiadał różne ciekawe rzeczy dotyczące właśnie tej lektury i starałście się zapamiętać jak najwięcej.
Tak, pan bardzo ciekawie opowiadał, jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni i mamy nadzieję, że będzie drugi raz taka okazja.
Były ciekawe, czegoś tam się można było dowiedzieć z historii oraz twórczości Reymonta. Według mnie jak najbardziej na plus.
Test był trudny?
Nie.
Jak ktoś słuchał, to napisał.
Jak ktoś słuchał, to napisał.
Było to ostatnie wydarzenie w ramach projektu Październik z Reymontem zrealizowanego przez Miejską i Gminną Bibliotekę Publiczną.
Jest to ostatnie wydarzenie projektowe w ramach właśnie dofinansowania zadania Reymont Konteksty i u nas Październik z Reymontem.
Było duże zainteresowanie, było bardzo ciekawie. No, kolorów nie brakowało i aktywnych, i młodzieży, i dzieci, i dorosłych również.
Tak, to prawda. Tak jak żeśmy sobie założyli w projekcie, mamy przekrój wszystkich grup wiekowych odbiorców, mamy też seniorów i osoby niepełnosprawne, mieliśmy młodzież neuroatypową i dzieciaczki. Dzisiaj mamy młodzież ze szkoły średniej. Mieliśmy też pensjonariuszy w Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie, którzy nam pięknie pomagali przy kiszeniu kapusty, które to wydarzenie w ogóle przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Tutaj była ogromna integracja międzypokoleniowa. Wszystkich, mam nadzieję, że wszystkich zaproszeni czuli się u nas dobrze. Staraliśmy się, żeby to wydarzenie dotarło do jak największej liczby odbiorców, tak jak żeśmy sobie planowali. Były również dużo szkół dopytywało, ale niestety liczba miejsc jest ograniczona. Myślę, że w przyszłości musimy pomyśleć o jakiejś większej liczbie wydarzeń, jeśli będziemy pisać tego typu projekt. No i sam Reymont. Reymont został, mam nadzieję, dobrze rozpromowany, bo to nie jego rok, nasz polski noblista i tak jak pan Jarek Petrowicz tutaj mówił, niedoceniony trochę w literackim czyśćcu, a ma bardzo ciekawą biografię. Jest też blisko nas, jego matka urodziła się w Łaszewie, więc niedaleko Wielunia, w Charłupi Małej miał swój dworek. Jesteśmy z nim też nieco związani geograficznie i mam nadzieję, że o nim nie zapomnimy.
Jak żeśmy składały projekt do Łódzkiego Domu Kultury, oczywiście pełne nadziei, że się uda, że otrzymamy dofinansowanie. To był taki okres niepewności, ale po otrzymaniu, wiadomo, ruszyłyśmy z pomysłami, ruszyłyśmy z realizacją, właśnie z promocją tegoż projektu. I powiem jedno, ten październik z Reymontem, uważam, że jest to jedno z fajniejszych, ciekawszych warsztatów, które w tym czasie się odbywały, z tego też względu, że aktywowały wszystkie grupy wiekowe. Dla nas, jako tu organizatorów, ten październik zleciał niesamowicie szybko.
Zadanie pod nazwą Październik z Reymontem dofinansowano ze środków Łódzkiego Domu Kultury, Instytucji Kultury Samorządu Województwa Łódzkiego. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.